Dzień dobry Państwu, Damian Sabuda, radca prawny i
Dzień dobry. Maciej Sawiński, adwokat niezmiennie. Nadal nie zostałem radcą, a kolega nie został adwokatem.
jesteśmy po wyborach.
I co?
Jakie nastroje? To co, może tak to zrobimy, parafrazujemy to szybko, tak?
Tak, tak. No cóż, jako wyborcy mamy powody do zmartwienia, a jako prawnicy mamy powody do radości przy każdej takiej zmianie.
Zawsze mamy powód do radości jako prawnicy.
Tak, jako prawnicy, tak.
Im gorzej, tym lepiej, im lepiej, tym lepiej.
Jako prawnicy mamy obstawioną sytuację z obu stron, tak? Bo gdyby
Maciek jest za PiS-em, a ja za Konfederacją.
w sensie make peace not war, no, w takim sensie.
Żartujemy oczywiście. Za Platformą. Nie.
Tak,
Za samoobroną. Za wszystkimi razem jesteśmy, tak.
tak, tak. Nie.
Obrotowi. Jak mawiają nasi klienci, jesteśmy obrotowi. To znaczy, że współpracujemy ze wszystkimi.
Otóż sytuacja wygląda tak, że gdyby wygrał tutaj kandydat Koalicji Obywatelskiej, to na pewno przyspieszyłyby rozliczenia poprzedniej ekipy, tak?
Inteligentnymi.
Dużo pracy dla prawników.
Tak i tu tak. A teraz będzie w drugą stronę. Dobra, ale w sumie czy to nie jest taki podcast polityczny za bardzo w tym momencie?
Nie, ale obiecaliśmy, to wywiązujemy się z obietnicy, tak?
Myślisz? Tak? Tak.
Powiedzieliśmy, przewidzieli ścieżki.
Aha, żeby było jasne, przewidzieliśmy wynik wyborów.
Tak, przewidzieliśmy, no, nie powiemy, ile wygraliśmy, ale dalej kontynuujemy działanie.
Na pewno w kategorii frekwencja.
Tak. Zrobiliśmy, co mogliśmy. No cóż, jak powiedział kiedyś prezes, nie daliśmy rady szerokiemu frontowi.
Tak. Tak. A teraz pozwolicie, że przejdziemy do kwestii już prawnych i dzisiaj porozmawiamy sobie o czym, Maćku?
Trochę będziemy kontynuować poprzedni temat, bo rozmawialiśmy o nieruchomościach i nie tylko, bo też o innych rzeczach, ale rozmawialiśmy o takich sprytnych zagraniach, jak tutaj przejąć majątek.
Czyli ten temat nieruchomości. Tak.
I te przejmowanie majątku czasami ma...
Mhm. Wiesz, nie wiem, czy to jest teraz takie bardzo polityczne. Zastanawiam się.
No nie, mówiliśmy o pewnych abstrakcyjnych przykładach po prostu.
A, w tym sensie.
Pojawił się temat w przestrzeni publicznej, więc to omówiliśmy.
Okej, dobra.
No. A poza tym jesteśmy tutaj niezależnymi fachowcami, nie zależymy w żaden sposób od państwa, więc luz.
Niech będzie. Tak. Tak. Jeszcze.
Jeszcze, tak, tak.
Oby nigdy.
Następny odcinek z celi. <laughs> Pozdrawiam. Tak, chodzi o to, że czasami te transfery nieruchomości, o których rozmawialiśmy, mają na celu nie tyle jakby nabycie nieruchomości od kogoś, od kogo nie powinniśmy jej nabywać, tylko pozbywamy się naszej nieruchomości.
Tak. Celowo. Czyli co, mówimy o takiej sytuacji, że ktoś ma na przykład nóż na gardle, w sensie, że ma jakieś długi, zobowiązania i się boi i przychodzi do ciebie i mówi: panie mecenasie, bo mnie komornik ściga, panie mecenasie, bo za chwilę komornik u mnie będzie, bo wierzyciele pod drzwiami walą oknami i co mam teraz zrobić, a mam dom piękny, dwie działki nad tym jeziorem jeszcze i trzy mieszkania, tak?
Tak, uciekamy z tym majątkiem.
Po panu Jerzym.
Akurat miałem zamiar opowiedzieć o przeciwnej stronie tych transakcji, bo <laughs> tak, bo nie, no opowiemy, przecież to będzie taki...
A, to się dogadaliśmy dzisiaj jakoś w takim razie, no. Żartuję cały czas, no.
Tak, bo w tym momencie to już tak nie dawałbym takich porad, bo tu już ktoś może nas opacznie zrozumieć.
Nie, to tak, czyli tutaj musimy zrobić wróć i to nie jest tak, że ci ludzie przychodzą do Maćka i mówią: panie mecenasie, co zrobić, tylko już przychodzą, a coś już zrobili, prawda?
Tak, tak, dokładnie.
I przychodzą i ratuj, panie mecenasie, co teraz zrobić?
Dokładnie.
Bo co zrobili? Mieli te nieruchomości, mieli te długi, otworzyli sobie Google'a i postanowili, że im mecenas Google odpowie na ich frapujące ich pytania. I mecenas Google im pewnie doradził: sprzedajcie te nieruchomości, darujcie je swoim bliskim, tak?
Zwłaszcza darujcie. To jest taki uniwersalny sposób.
Tak.
Też pojawia się to w przestrzeni medialnej, takie sformułowanie, które nic nie znaczy w języku prawniczym, ale strasznie popularne, że ktoś przepisał dom na żonę, tak?
Tak. Rozmawiamy o dwóch aspektach takich czynności prawnych. Jeden to będzie karny, a drugi cywilny.
I drugi cywilny.
Które wilka z lasu wywołałem, ale też trzeba tutaj powiedzieć, że ten mecenas Google nie zawsze, no nigdy nie doradza dobrze.
Tak, no bo trzeba mieć jeszcze kompetencje, żeby zrozumieć jego porady. Jak prawnik wpisuje coś w Google, to tak samo jak lekarz.
A znamy takich.
Tak, dokładnie. No musi mieć pewną, trzeba mieć pewną wiedzę prawniczą, żeby ocenić, czy odpowiedź ma sens i to może być tylko punkt wyjścia do szukania dalej.
Mhm. Tak.
Natomiast jeżeli ktoś się nie zna na prawie, no to zrobi sobie krzywdę słuchając porad mecenasa Google, tak samo jak kierując się w swoim zdrowiu poradami doktora Google, prawda?
Tak. Czyli co, wracamy do naszego stanu faktycznego. Mamy pana Kowalskiego, tak, który przyszedł do nas i mówi tak: miałem długi, czy mam dalej długi?
Tak.
Spanikowałem, przeniosłem nieruchomość, swój dom na przykład na swoją żonę, tak? Zrobimy na żonę, przeniosłem. Co, pod tytułem darmem, czyli nieodpłatnie, darowizna. I teraz przychodzą do mnie wierzyciele i mówią, że mi będą chcieli ten dom i tak zabrać. Jakie tu mają możliwości?
No, taka sytuacja jest trudna, bo pod tytułem darmym to ochrony praktycznie nie ma żadnej. Tak mówiliśmy we wcześniejszych odcinkach w kontekście tych ksiąg wieczystych. No, prawo tak nie chroni rozporządzeń darmowych, no bo słusznie ustawodawca wychodzi z takiej zasady życiowej prawdy, że nie ma w życiu nic za darmo.
Skoro ktoś dostał za darmo, tak, skoro ktoś dostał za darmo, to też się równie dobrze tego może pozbyć.
Tak, więc jak coś jest za darmo, to jest to w świetle prawa z gruntu podejrzane. Jest coś takiego, co zabrzmi może tak specjalistycznie albo trochę dziwnie, takim instrumentem służącym do ścigania takich wierzycieli uciekających z majątkiem jest tak zwana skarga dłużników.
Tak. Dłużników.
Tak, oczywiście. Jest tak zwana skarga pauliańska. Wymyśliła ją nasza koleżanka Paulina, prawda?
Tak, akcja Pauliana. Tak.
Tak, ona jest dobra w akcji i akcja pauliańska powoduje, że możemy takiego nierzetelnego dłużnika po prostu złapać i mimo wszystko położyć łapę na jego majątku.
Tak. No, do położenia łapy to jeszcze droga daleka, bo sprawa też nie jest taka prosta, trzeba od razu powiedzieć, bo trzeba pozwać takiego w cudzysłowie dłużnika.
Tak. To nawet nie dłużnika w tej sytuacji, bo on najczęściej już był pozwany, tylko tą osobę, na którą przeniósł ten majątek.
Tak, tylko musimy, czyli tego nabywcę, czy tak zwanego tam trzecią w tym momencie,
Tak, osobę trzecią, jak to mówi przepis,
trzecią, tak. Potem może też dojść do kolejnego jeszcze zbycia i trzeba będzie pozywać potem kolejną osobę. W każdym razie pozywamy i musimy co w sądzie udowodnić, Maćku?
że ta osoba w typowej sytuacji, to zależy właśnie, to zależy, czy to była darowizna właśnie, czy sprzedaż, czy jakaś...
Mhm. Czyli ten nabywca, No czekaj, mamy ten nasz przykład, nie? Że ten Jan Kowalski, tak, darował swojej żonie.
Mhm. To w zasadzie nie musimy niczego udowadniać, bo będzie nam to przeniesienie tej własności będzie nam wynikało z księgi wieczystej i tutaj prawo daje nam domniemanie, że jeżeli czynność była darmowa, to w ogóle ta osoba trzecia nie musi wiedzieć, że ta czynność była dokonana z pokrzywdzeniem wierzycieli, że została zrobiona po to właśnie, żeby pokrzywdzić wierzycieli.
Mhm. Dobra. Mhm.
A jeżeli jeszcze na to się nakłada teraz drugie domniemanie, bo to była żona, tak, nawet jeżeli by to była czynność odpłatna, to przy osobie bliskiej, tak samo jak przy kontrahencie takim stałym, jeżeli mamy możliwość do czynienia z przedsiębiorcą i on przenosi to na kogoś, z kim pozostaje w takich stałych stosunkach gospodarczych, mamy domniemanie, że ta osoba, która otrzymała ten majątek w drodze jakiejś umowy, wiedziała o tym, że dłużnik to robi w celu pokrzywdzenia wierzycieli.
Osoba bliska. Tak. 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 Mhm. Mhm.
Bo właśnie przesłanką tego, o czym nie wspomnieliśmy w sumie, żeby
Tak. Móc skorzystać z tej, tak.
skutecznie skorzystać z tej ochrony pauliańskiej, jest udowodnienie, że ta czynność była dokonana z pokrzywdzeniem wierzyciela, czyli najczęściej naszego klienta, i ta trzecia osoba wiedziała o tym, uwaga, lub mogła się dowiedzieć.
Mogła przy dochowaniu należytej staranności, prawda? I teraz skomplikujmy tą sytuację w ten sposób, że zamiast małżonki pana Kowalskiego będzie na przykład to jakaś spółka z o.o., na którą pan Kowalski to przeniósł. Nie mamy osoby bliskiej, mamy sprzedaż, nie mamy w związku z tym też czynność pod tytułem darmym. I co w tej sytuacji?
No w tej sytuacji musimy wykazać, że zarząd tej spółki, tak,
Czy przeprowadzić sobie postępowanie dowodowe, na skutek którego będziemy chcieli wykazać, że osoby zarządzające tą spółką, czyli w tym przypadku zarząd, bo to organ tą spółkę będzie prezentował w postaci zarządu, że ta osoba, bo ta osoba wiedziała, że nasz Kowalski działa, podejmuje tą czynność wyłącznie w celu pokrzywdzenia swoich wierzycieli.
albo mogli się dowiedzieć przy należytej staranności.
Tak jest.
To najczęściej będzie wynikało z podejrzanych okoliczności tej transakcji, że tutaj mamy człowieka, który jest no, niespecjalnie wypłacalny, ma jakieś zadłużenie, widnieje w rejestrze dłużników.
Tak. Na przykład w spółce może być też ktoś z rodziny wspólnikiem.
Tak, dokładnie.
Często jest tak, że ludzie takie czynności, tak.
I może być jakieś powiązania po prostu między tymi.
I to trzeba udowadniać, wykazywać to w sądzie. Wtedy jest szansa, że sąd nam ubezskuteczni taką czynność względem.
No właśnie, co się dzieje? Co to znaczy ubezskutecznić? Co nam daje ta skarga?
Słuchajcie, to polega na tym, że nie jest tak, że ta nieruchomość wraca do tego Kowalskiego. Ona dalej jest własnością tej żony Kowalskiego albo tej spółki, o której przed chwilą rozmawialiśmy, natomiast ten wierzyciel, który pozwał tego właściciela tej nieruchomości, on może zaspokoić tą swoją wierzytelność, którą ma wobec tego swojego dłużnika Kowalskiego, właśnie z tej nieruchomości, czyli odpowiedzialność właściciela tej nieruchomości, tego nabywcy tej czynności prawnej, zostaje ograniczona niejako do tej wysokości wierzytelności i wierzyciel może dochodzić zaspokojenia z tej właśnie nieruchomości.
Z tej konkretnej rzeczy, to jest właśnie, to jest bezskuteczność względna, tak?
Z niczego innego.
Czyli generalnie wobec wszystkich innych osób ta czynność jest ważna, nieruchomość przeszła, ale w stosunku do tej jednej osoby, która wygrała sprawę ze skargi patenckiej, ten efekt nie występuje.
Tak. Tak.
Możemy traktować ten przedmiot, bo to nie zawsze musi być nieruchomość, tak jakby nadal należała do dłużnika, czyli możemy skierować do niej egzekucję.
Mhm. Tak.
Ale co sprytniejsi dłużnicy, no, działają w sposób bardziej wyrafinowany i czasem robią cały łańcuch czynności.
Dobra, bo tu nie powiedzieliśmy jeszcze o takiej moim zdaniem mega ważnej rzeczy, o terminie.
W terminie, tak.
Prawda? Że jest termin, dobra, ale to zaraz rozwiniemy, że jest termin pięcioletni tej czynności na skuteczne złożenie pozwu.
A to właśnie chciałem do tego nawiązać, bo pięcioletni od dokonania tej czynności.
Jest termin zawity, znaczy nie ma możliwości jego w żaden sposób tutaj przywracać, zmieniać i tak dalej. 5 lat i koniec.
Tak, to jest termin materialny, nie jakiś procesowy, nikt go nam nie przywróci. I sytuacja wygląda tak, że to się wydaje dużo, ale niekoniecznie to musi być dużo. Bo powiedzmy, że pożyczamy komuś pieniądze i wiemy, że to jest osoba, widać, że to jest osoba majętna, tak?
Mhm.
Jest dom, samochód, sprawdziliśmy go w księgach.
Tak.
No nie przyszła ta osoba do nas, nie doradziliśmy jej zabezpieczeń, nie ustanowiła hipoteki.
Tak.
Po prostu działając w zaufaniu, że ma do czynienia z człowiekiem majętnym, bogatym, pożyczyła te pieniądze, czy dokonała jakiejś innej czynności.
Mhm. Tak.
A tutaj nasz dłużnik, już działając w taki cwany sposób, już wszystko sobie transferuje, tak, na kogoś innego, na dzieci, dziadka, babcię, znajomego, sąsiada, cokolwiek.
Mhm. Zwodował. Tak.
Okazuje się, że nie ma nic, jest ubogi, po prostu nic nie jest jego, a pomimo, że często dalej z tego wszystkiego korzysta.
Mhm.
I robi to od razu. A przestaje nam na przykład płacić po kilku latach, albo termin, kiedy ma nam zapłacić, po prostu jest odległy.
Tej wymagalności tego naszego tutaj roszczenia, tak.
No i nagle okazuje się, że od tej czynności minęło sporo czasu. Więc to nie są takie rzeczy natychmiastowe. I wbrew pozorom ten termin pięcioletni nie zawsze jest jakiś specjalnie długi ze względu na okoliczności.
Jest krótki. Tak. Tak. I dlatego jest tak, że często potem na przykład ten nabywca tej nieruchomości, czy tam ruchomości, ale zostańmy w przykładzie nieruchomości, zbywa to dalej. I teraz my mieliśmy taką sprawę, pamiętasz, kilka lat temu, która znalazła swój finał w Sądzie Najwyższym.
Tak, to jest bardzo w sądzie nawet podwójny, bo tutaj jest taka sprawa właśnie kolejny raz,
Tak jest, dwa razy. Jak liczyć te terminy?
tak, kolejny raz no powiemy Wam to, że trzeba do nas najlepiej przyjść przed problemem i to jest taka sprawa, tak jak opowiadaliśmy o tej sprawie karnej z 1500 pokrzywdzonych, no czasami klienci nie przychodzą do nas na początku i w tej sprawie właśnie, o której Wam opowiemy, klient przyszedł do nas dopiero na etapie apelacji, gdy już przegrał sprawę i musieliśmy napisać apelację.
Mhm. Mhm.
I tam chodziło o to, że jego dłużnik był taki sprytny i tak, bo tam był cały łańcuch po prostu.
Tak. Nawet grupa, tam była grupa dłużników, pamiętasz? Tam było kilka czynności, tam był podział majątku, tam była sprzedaż, tam była potem kolejna sprzedaż, tam był taki ciąg czynności rozłożony na kilka lat.
Czyli nie proste na żonę, tak.
Teraz chodziło, na ile to było lat?
Bo skoro sobie dłużnik myśli, że
Na 6-7 lat. Dłuższy okres czasu był, pamiętasz?
tak, dużo tego było.
I teraz chodziło o to, że w związku z tym, kiedy nasz klient złożył to powództwo do sądu, to de facto składając je, to już było po dacie te 5 lat od tej pierwszej czynności.
Już minęło dawno 5 lat od tej czynności.
Ale my tutaj zakwestionowaliśmy to na etapie sądu apelacyjnego, a potem skardze kasacyjnej.
Tak, bo sytuacja wyglądała tak, że sąd pierwszej instancji stwierdził, bo powiedzmy ten przykład z żoną, dla uproszczenia.
Mhm.
Dłużnik przenosi na żonę, żona na matkę, matka na wujka i tak dalej.
Tak, żona, ta, matka na wujka. Na wujka, tak.
No i już jesteśmy tam w piątej osobie od tego dłużnika. To te dalsze czynności też możemy zaskarżać, ale no, te przeniesienia, dłużnicy są sprytni, tak? Procesy w Polsce trwają długo, więc zaskarżamy sobie tą pierwszą czynność, sprawa nam się toczy, toczy latami, zbliża się do końca i dłużnik cyk, przenosimy dalej.
Tak.
I w ten sposób mamy do czynienia z takim swoistym wyścigiem, a bardzo małą szansę ma wierzyciel na to, żeby uzyskać prawomocny wyrok przed upływem 5 lat, zwłaszcza jeżeli się wyzbywa do następnych osób.
5 lat, tak. Przy takiej wartości jeszcze, jak jest sądu apelacyjnego potem odwołanie.
No i co ciekawe, w sąd pierwszej instancji uznał, że skoro minęło 5 lat od tej pierwszej czynności z pierwszym dłużnikiem, no to już
To nie można już skutecznie dochodzić przed sądem ubezpieczenia tych kolejnych czynności.
tak,
Tak, ale Sąd Najwyższy przyznał nam tutaj rację.
na podstawie zarzutu sformułowanego w naszej apelacji stwierdziliśmy, że ten pięcioletni termin powinien biec od każdej kolejnej czynności.
Tak. Dla każdej czynności z osobna, z tym, że tam potem to zostało doprecyzowane.
Tak, a to po kilku kolejnych latach, bo tutaj mieliśmy dalszy spór.
Tak jest, że nie może dojść łańcuch.
Że musi być łańcuch tych zaskarżeń.
Tak jest.
Że możemy zaskarżyć każdą następną czynność, o ile wcześniejsza została zaskarżona, albo jeszcze nie upłynął termin do jej zaskarżenia, tak?
Tak.
Czyli możemy po 6 latach sobie zaskarżyć czynność między osobą trzecią i czwartą, ale pod warunkiem, że zaskarżyliśmy pierwszą w terminie.
Skarżyliśmy pierwszą czynność. Tak.
Albo możemy przed upływem tych 5 lat zaskarżyć bezpośrednio, pozwać osobę czwartą, bo jeszcze nie minął ten termin do zaskarżenia czynności z osobą trzecią.
Tak. Tej pierwszej nawet. Tak jest.
Czyli jakby pomimo, że ta instytucja jest w kodeksie cywilnym od jego samego początku, od 64 roku,
Mhm. Nie było takiej sytuacji, żeby ktoś się nad tym w ten sposób jak my zastanawiał.
dokładnie. I nawet sędzia referent w Sądzie Najwyższym podczas rozprawy powiedział, że oni sobie nie zdają, nie mogą zrozumieć, jak to się stało, że przez 50 lat nikt na to nie wpadł.
Mhm. Że przez tyle lat, przy tylu sprawach, tak.
I okazało się, no, dwa orzeczenia dotyczące tej sprawy były szeroko komentowane w prasie i teraz są w każdym komentarzu do kodeksu cywilnego.
Mhm. Tak. Dzięki nam.
Szukajcie przy artykule 534, tam dokonaliśmy milowego kroku w nauce prawa.
Tak jest. To co, jeżeli chodzi o kwestie cywilne w kontekście skargi pauliańskiej, to chyba tyle.
Tak.
I w kolejnym odcinku rozważymy kwestie dotyczące odpowiedzialności karnej.
Tak, bo to, że nam miną terminy ze skargi pauliańskiej, to nie znaczy, że jesteśmy tak całkowicie bezradni.
Bezbronni, tak.
Możemy pójść jeszcze drugą ścieżką, czasami trudniejszą, a czasami paradoksalnie łatwiejszą, jak powiadam.
Tak.
Ale to w następnym odcinku. Także do zobaczenia.
Także dzięki bardzo i do zobaczenia. Cześć.